Członek zarządu odpowiada nie tylko za swoje decyzje, ale również za ich brak. W sytuacji kryzysowej to Twoje nazwisko i Twój majątek może znaleźć się na celowniku wierzycieli. Na szkoleniu organizowanym już 23 września 2025 roku we współpracy z Rzeczpospolitą pokażemy, kiedy i jak zgłosić wniosek o ogłoszenie upadłości Twojej spółki lub też jak zainicjować postępowanie restrukturyzacyjne Twojej firmy. Omówimy przesłanki ogłoszenia upadłości oraz zainicjowania postępowania restrukturyzacyjnego. Omówimy również odpowiedzialność osobistą i majątkową członka zarządu. Dowiesz się, jak budować skutecznie linię obrony przed zarzutami Twoich wierzycieli, dokumentując działania zarządu, wdrażając procedurę compliance oraz korzystając z ochrony przewidzianej w ubezpieczeniu Directors and Officers. To szkolenie to konkretne narzędzie i rozwiązanie, które realnie ograniczy Twoją odpowiedzialność. Zapraszamy 23 września. Link w bio.